Siemaneczko ludziska, Stavros Geek P S trzy. Dla tych, którzy oglądali live'a z Peterem z Battlefielda cztery, wiedzą, o co chodzi. A dla tych, co nie wiedzą, to piszę, że do wygrania przy osiągnięciu magicznej cyfry, dla mnie, jak dla mnie, magicznej cyfry pięciuset subskrybentów na kanale. I nawet dla tych, którzy są obecnymi subskrybentami, no nie, żeby napisali pod spodem, że chcą wygrać. Do wygrania Battlefield cztery na P S trzy. Wiem, że to nie jest najnowszy tytuł, ale lepiej mieć niż nie mieć. Yy, do dwudziestego ósmego marca dwa tysiące czternastego roku, no to już, to już po zawodach, to już nieważne. No tu napisane jest, że można sobie wziąć, ściągnąć czwórkę na P S cztery, no ale niestety to już trochę czas nam minął. Więc jeśli chcielibyście sobie wygrać Battlefield cztery, to zapraszam do subskrypcji, oglądania filmików i komentarzu pod tym filmikiem, że jesteście chętni do nagrywania oraz co byście chcieli oglądać. Takie krótkie, informacyjne. No i oczywiście dzięki dla Petera za poinformowanie, bo widziałem już tam skoczyła, skoczyła górka co, co, co nieco. Tak więc dzięki, nara, do następnych, heja banana.